Witam Państwa serdecznie. Ja chciałem dzisiaj przypomnieć książkę, która ma już y, chyba z rok, y, czyli Wojnę domową w Polsce, o której trochę zapomnieliśmy i ja, nie mając ciągle do dyspozycji jakichś nowości, y, nie promowałem jej intensywnie. Robiłem to też z różnych powodów. Zarzucano mi, że jakoś tak za dyskretnie o tym mówię. Mówię o tym, proszę Państwa, dyskretnie, dlatego że te sprawy ciągle są żywe i to są żywe w obszarach, o których Państwo nawet nie, których Państwo nawet nie podejrzewacie, że one mogą być tam istotne. Więc ja też jestem trochę ostrożny z tymi rewelacjami, ale postanowiłem dzisiaj do tego wrócić, a też przypomnieć fantastyczne rysunki Tomka, które się tutaj znajdują, i przeczytać Państwu jeden rozdział, pierwszy, opowiadający o Stanisławie Sojczyńskim, jednym z takich najbardziej pozytywnych bohaterów podziemia niepodległościowego po wojnie, zwalczającym komunistów. Stanisławie Sojczyńskim, który został aresztowany, przyznał się do wszystkiego po to, żeby nie wsypać swoich kolegów i został zastrzelony, gdzieś zakopany w anonimowym grobie. Tak wyglądał Staszek Sojczyński. Przedwojenny nauczyciel po kursie wydawał gazetę w lesie jako partyzant, periodyk wydawał. No to ja, proszę Państwa, jak wiecie, zawsze staram się unikać takich rzewnych tonów i formatów oczywistych, to znaczy, żeby nie opisywać tych ludzi, ich straszliwego końca tak, żebyśmy nie mieli żadnej nadziei, a ich morderców, żeby nie opisywać w taki sposób, że oni mieli jakieś nadludzkie moce, tylko żeby ta historia miała zupełnie nowy wymiar. Czy mi się to udaje? No czasem tak, czasem nie, a to Państwo sami ocenicie. Ja wiem, że niektórzy nie lubią tego sposobu opisywania i uważają, że, że to nie, że to trzeba prosto i, i walić po, po oczach. To moim zdaniem jest nieskuteczne i im więcej czasu upływa od tych niewesołych lat, tym jest mniej skuteczne. Poza tym jest taka kwestia, że ta pamięć tych ludzi przestała kogokolwiek zajmować. Tak naprawdę. Ja już mówiłem, że ostatni raz pamiętniki braci, braci Taraszkiewiczów zostały wydane w dwa tysiące ósmym. W dwa tysiące ósmym. Niedługo będzie dwadzieścia lat od tego momentu. No to co tu gadać? Dobra, przeczytajmy. Rozdział. Wojna domowa w Polsce. Pan Samochodzik kontra konspiracyjne Wojsko Polskie. Każdy rozdział zaczyna się cytatem.
Siedzą wokoło wody jak czarownic kupa, grzejąca się nad kotłem, w którym warzą trupa. Adam Mickiewicz. Pod serią artykułów opublikowanych w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku w Głosie Robotniczym, piśmie ukazującym się w Łodzi w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, opisujących wyczyny i akcje Stanisława Sojczyńskiego Warszyca, podpisana była Ewa Połaniecka. W rzeczywistości teksty te napisał Zbigniew Nowicki, używający później pseudonimu Zbigniew Nienacki. Trudno inaczej wyjaśnić użycie tego pseudonimu niż obawą przed egzekucją z rąk ludzi Warszyca. Wszyscy bowiem w Łodzi i okolicach wiedzieli, że Sojczyński ma swoich zaufanych ludzi w miastach. Na pewno w Radomsku, na pewno w Częstochowie, a być może także w Łodzi. Pod samym nosem Mieczysława Moczara. To nie była prawda. Warszyc, znakomity organizator i dowódca polowy, nie miał aż tak wielkich wpływów. Nienacki, póki siedział w Łodzi, był bezpieczny. Gdyby jednak ruszył się choćby do Radomska, musiałby się liczyć z najgorszym. Warszyc bowiem, nie oglądając się na ryzyko, potrafił zorganizować akcję odbicia więźniów z radomszczańskiego więzienia, skazanych na śmierć akowców i działaczy niepodległościowych. Wydarzenia te miały miejsce w nocy z dziewiętnastego na dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Akcja była sławna i dobrze przeprowadzona. Ona dała początek serii dramatycznych artykułów Nienackiego pisanych pod pseudonimem. Dała też początek niezwykłej karierze tego autora. Akcja na Radomsko, udana i przeprowadzona bardzo starannie, została przez przyszłego autora serii książek o przygodach pana Samochodzika opisana jako bandycki napad z użyciem przeważających sił, a do tego jeszcze nie do końca udany. Wątki te powtarzało później wielu autorów mierzących się z tym tematem, zarzucając Warszycowi, że nie zajął budynku U B i koszar. Najprawdopodobniej nie zamierzał on niczego takiego próbować. Jego celem było odbicie więźniów i ewentualna ekspropriacja zasobów bankowych. Uwolniono prawie wszystkich więźniów. Trzymano w szachu przez ponad godzinę załogę yy, Państwowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego i koszar. Miasto było całkowicie we władaniu ludzi Warszyca, którzy po zakończonej akcji wycofali się w porządku do lasu. Akcja na Radomsko uruchomiła jednak też całą machinę propagandową wymierzoną w Warszyca. Machinę, która pracowała długo, długo po to, długo po jego aresztowaniu i śmierci. Najważniejszymi jej maszynistami byli Zbigniew Nienacki i Jerzy Putrament. Trudno dziś zrozumieć, dlaczego człowiek tak wszechwładny jak Jerzy Putrament, a przy tym literacko utalentowany, tak długo upierał się przy ekranizacji książki Zbigniewa Nienackiego pod tytułem Worek Judaszów. Powieść ta została w końcu przerobiona na film, a obraz wszedł do kin pod tytułem Akcja Brutus. Opowieść nasza nie będzie jednak traktować o aktorach i filmowcach, ale o śmierci prawdziwej i sfingowanej, a także o prawdziwym i sfingowanym bohaterstwie. Próbujemy, spróbujemy zastanowić się, dlaczego autorzy zza żelaznej kurtyny, którzy chcieli podnieść znaczenie swojej twórczości albo twórczości pisarzy od nich młodszych, ale dobrze się zapowiadających, szukali dla swojej lub ich pracy uzasadnień i uwzniośleń w literaturze Zachodu.
Mało kto z polskich autorów porównałby kolegę po piórze do któregoś z pisarzy radzieckich czy rosyjskich. No chyba że można by było kogoś porównać do Dostojewskiego czy Tołstoja. Ale takie, takie rzeczy w ogóle nie wchodziły w grę. O czym to świadczyło? O lęku, tak sądzę. Przerażającym lęku przed komunistami oraz Rosjanami i o bezradności wobec nich i ich ideologii. Był to też efekt upadku, jaki był udziałem ludzi takich jak Putrament, Nienacki i inni. Mieli oni całkowitą świadomość i pewność, że stoczyli się na samo dno, ale szukali rozpaczliwie jakichś gałęzi, których mogliby się uchwycić, żeby uratować choćby część godności. To, że towarzysze radzieccy im w tym pomóc nie chcieli, było pewne. Oni chętnie popatrzyliby, jak ich polscy koledzy po piórze giną w bagnie, skręcając się z bólu na śmietniku albo zdychają z głodu na Syberii. Rozkazy były jednak inne i cała trzoda polskich literatów powojennych pasła się na kołchozowym pastwisku pilnowanym przez towarzysza Putramenta. Ten zaś wpadł na świetny w swojej własnej ocenie pomysł, by małpować Zachód i udawać, że w Polsce wszystko jest w porządku. By trend ten utrzymać i go propagować, potrzebował innych pisarzy, którzy myśleliby i tworzyli w podobnym duchu. Potrzebował też ofiar, które będą dobrym pretekstem do wykazania się własną wyższością moralną. I te ofiary łatwo było znaleźć. Byli nimi żołnierze podziemia niepodległościowego, którym odebrano głos w sensie dosłownym, nie metaforycznym. Zabito ich po prostu, a potem metodycznie zmieniano ich życiorysy i sylwetki, kolportując opowieści o ich rzekomo zbrodniczych wyczynach. Ze zwierzęcego lęku przed Rosjanami polscy literaci wymyślili na zlecenie tychże Rosjan wroga, który już nikomu nie mógł zagrozić. Żeby cała operacja się udała, należało tylko zmistyfikować życie żołnierzy podziemia niepodległościowego, a następnie w tę mistyfikację uwiarygodnić poprzez talent jakiegoś pisarza i poprzez film. Nic tak nie, uwia- nie uwiarygadnia kłamstw jak filmy i seriale. Kiedy więc Nienacki napisał swoją książkę Worek Judaszów, Putrament nazwał go polskim Peterem Cheneyem. Nikt już dziś nie pamięta, kim był Peter Cheyney i jaki zostawił po sobie dorobek. Przypomnę go więc w kilku słowach i wskażę, co urzekło Putramenta w jego twórczości. Cheyney był autorem całych serii groszowych powieści kryminalnych, które przenoszone były na ekran i na scenę. Pisał prostym, zrozumiałym dla każdego angielskim, a jego bohaterowie byli kwintesencją aspiracji angielskiej klasy średniej. Sam Cheyney także był ich kwintesencją, przez całe życie udawał kogoś, kim w rzeczywistości nie był. Nie był na pewno genialnym detektywem, nie był też nigdy policjantem, nie miał znajomości w wyższych sferach, nie uwodził kobiet obwieszonych brylantami. Był za to korespondentem metropolitalnej policji, która, który umieszczał krótkie notki kryminalne w londyńskich gazetach. Cała reszta własnego życia została przez niego zmyślona i jak każdy prosty preparat, który oddziałuje na nerwy i wyobraźnię, stała się narkotykiem mas. Dziś, kiedy wiemy już nieco więcej o promocji i kolportażu treści popkultury, możemy spokojnie założyć, że nie tylko uwodzicielski urok prozy Cheneya powodował, że była ona popularna. Z całą pewnością za promocją tych książek nie stała londyńska policja, albowiem jego, jego bohaterowie byli prywatnymi detektywami, samotnymi jeźdźcami, stróżami prawa działającymi na własną rękę. Ktoś jednak dbał, by pisane prostym językiem, nieskomplikowane w warstwie fabularnej, pełny wyrazistych postaci z nieprawdziwego zdarzenia książki Petera Cheneya rozchodziły się jak świeże bułki.
Dlaczego Putrament akurat jego wskazał jako wzór, do którego powinien równać Nienacki? Tego nie wiemy, ale nie doszukiwałbym się tu jakichś głębszych podtekstów. Po prostu Putramentowi wydawało się, że wystarczy mieć poparcie partii, dostęp do gazet, czyli promocję i zdolnego autora, żeby zrobić z nim polski, z polskiego Cheneya. No i koniecznie trzeba kłamać, bo bez tego, bo z tego, że Cheney łgał, Putrament musiał sobie dokładnie zdawać sprawę. I do tego samego namawiał Nienackiego. Kiedy jednak przyszło do przeniesienia na ekran Worka Judaszów, sprawa z nierozpoznanych przyczyn utknęła w miejscu. Zaś ludzie decydujący o tym, czy film ma powstać, czy nie, zachowywali się i wyglądali dokładnie tak, jak to opisał Mickiewicz w Panu Tadeuszu, jak czarownic kupa nad kotłem, w którym warzą trupa. Było to co prawda już w latach pięćdziesiątych po śmierci Stalina, ale może właśnie dlatego tym ludziom żyjącym w permanentnym strachu przez S B i przed sobą nawzajem nagle zaświtało w głowach, że przecież nie można aż tak strasznie łgać. Nie można być aż takim Cheneyem i pokazywać tamtych pomordowanych w piwnicach tak straszliwie trywialnie. Tak sądzę, bo nie potrafię tego inaczej wyjaśnić. Film w końcu powstał, zagrali w nim czołowi aktorzy. Wielu z nich podziwiamy do dzisiaj, wielu jak Zygmunt Hübner ma opinię geniuszy, stawianych dziś za wzór dla młodych aktorów. Nie zmieniło to jednak faktu, że film był okropny. I taki jest nadal. Nie da się go oglądać, bo jest to obraz emocjonalnie wulgarny. Znacznie bardziej wulgarny niż proza Cheneya, która wyrównywała po prostu osobiste deficyty autora. Akcja Brutus zaś była filmem degradującym wszystkich, którzy przyłożyli rękę do, tej, do jego produkcji. Zdegradowała też samego Nienackiego, który miał być przecież człowiekiem, czołowym pisarzem lekkiej prozy kryminalnej w P R L. Stało się inaczej, a to dlatego, będę się upierał, że groza położenia negatywnych bohaterów tej powieści i filmu oddziaływała na umysły i serca ich wrogów, czyli polskich komunistów zajmujących się literaturą i filmem. Pan Bóg zaś przygotował dla nich jeszcze jedną pułapkę. Jakby po to, by wyszydzić ich spóźnioną wrażliwość, którą zademonstrowali, nie dopuszczając przez jakiś czas do realizacji filmu na podstawie powieści Worek Judaszów. O tym jednak opowiem za chwilę. Proszę Państwa, tak to jest napisana książka. Myślę, że to jest ciekawe. Dobrze by było jeszcze kiedyś zrobić coś podobnego. Niestety promocja tych, tego sposobu narracji nie jest łatwa, dlatego że no, wszyscy chcieli być dzisiaj, być dzisiaj Peterami Cheneyami i każdy uważa, że upraszczając swój przekaz do niemożliwości, robi dobrze i zyskuje czytelnika masowego. No nie, dewastuje wrażliwość, niszczy wszystko i doprowadza no, do dramatycznego upadku cały segment twórczości takiej beletrystycznej. Ale tego się ludziom nie da wytłumaczyć, bo oni wiedzą lepiej. Jak już ktoś raz coś opublikował i jeszcze mu za to zapłacili, nie wytłumaczymy mu, że robi źle. On po prostu wie lepiej. Więc zostawmy tych ludzi swojemu losowi, a zajmijmy się czym innym. Ja będę się zajmował promowaniem takich treści po swojemu. Mam nadzieję, że Państwo będziecie mi towarzyszyć. Do tej książki będziemy jeszcze wracać. A na dziś to na razie wszystko. Bardzo dziękuję. Do widzenia. Do usłyszenia.
Proszę Państwa, jeżeli ktoś chce y, wspomóc nasz kanał, y, będę wdzięczny za każde zasilenie, dlatego że y, promocja tych książek kosztuje mnie trochę wysiłku i staram się, żeby Państwu je zareklamować jak najlepiej potrafię. Y, no, wydajemy ich bardzo dużo. Jak Państwo widzicie, ta nasza działalność wydawnicza podąża w różnych kierunkach, bo mamy tutaj y, pozycję z zakresu historii gospodarczej, wydajemy biografie i żywoty świętych i wydajemy także wspomnienia szlachty polskiej i Polaków zasłużonych dla historii naszego kraju. Naprawdę rozumiem, że wiele osób nie chce kupować książek, albo nie ma miejsca na te książki, albo po prostu uważa, że czas książki minął i książka jako medium się przestarzała. No to, to, to postawmy sprawę tak, że zajmujemy się promocją treści takich, których nie promuje nikt poza wydawnictwem Klinika Języka. Jeżeli chce, chce ktoś nas, nie kupując książek, docenić tę naszą działalność i wspomóc, będę bardzo wdzięczny. Numer konta zawsze jest pod y, każdym nagraniem, można go tam sobie zna- znaleźć, gdzieś jest w opisie, albo na początku tego opisu, albo na końcu. Y, jeżeli nie macie Państwo ochoty kupować książek, bardzo proszę, wspomóżcie nasz kanał, będzie on coraz lepszy. Ja będę się czuł coraz pewniej i nie będę się musiał zastanawiać, skąd tu wziąć pieniądze na kolejną okładkę tej klasy albo tej klasy, żeby zainteresować inne osoby, które chcą czytać książki, chcą je kupować, do tej naszej promowanej tutaj treści. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.